Nastąpił kolejny odcinek serialu Odwołajmy Starostę. To miało miejsce na ostatniej sesji, przynajmniej na ostatniej sesji taki wniosek został złożony. Najbliższa sesja to już zapowiadam oficjalnie 18 grudnia, taki termin został zaproponowany. Jakie tematy tam się pojawią, to za chwilę powiemy, ale chciałbym, żeby tradycyjnie już, niestety może, ale jednak tradycyjnie skomentował Pan ten wniosek o odwołanie.
No cóż, panie redaktorze, ja się do tego nieustającego serialu już powoli przyzwyczajam. Od roku czasu są podejmowane próby odwołania mnie, ewentualnie mówi się o tym bez przerwy. Wiem, że najbardziej zagorzałym moim przeciwnikiem, ku mojemu zresztą wielkiemu zaskoczeniu i jak gdyby żalowi jest Platforma Obywatelska, no ale rozumiem, że to jest konsekwencja pewnych działań, które zostały podjęte wcześniej. Tak to się musi układać. Sesję rzeczywiście zarząd powiatu zaproponował, żeby zrobić 18 grudnia, nie czekać. Później mamy kilka ważnych uchwał, związanych z ZOZ-em, z oświatą. Nie chcemy czekać na ostatnią minutę. To są sprawy terminowe, chcemy je podejmować. Między innymi chcemy zapewnić właściwe środki na funkcjonowanie ZOZ-u, chcemy podjąć uchwałę o utworzeniu gimnazjum dla dorosłych. To wszystko wymaga uzgodnień z gminami, podejmowania uchwał, dlatego chcę mieć ten margines czasowy, żeby nie było żadnej wpadki czasowej. Potem wiadomo, nasi przeciwnicy będą głośno krzyczeli, że czegoś żeśmy nie dopilnowali. Także 28 prawdopodobnie następna sesja, ale to już jest w gestii, że tak powiem, przewodniczącego Rady Powiatu, który ustali termin. Będzie to pewnie sesja poświęcona być może odwołaniu starosty.
Proszę doprecyzować tą kwestię ZOZ-u. Ostatnio na naszej antenie w piątek miniony pojawił się dyrektor Anatol Majcher. Mówił, że na restrukturyzację, która wynika z nowych ustaw, aż 6 milionów musiałby dołożyć powiat. Sam ZOZ 3 miliony ma na ten cel pod postacią kredytów.
Tak. To jest dalszy ciąg restrukturyzacji szpitala i dopasowywania jego do rozporządzenia ministra zdrowia odnośnie warunków funkcjonowania szpitali. Także jeszcze jest kilka oddziałów, które muszą być dostosowane. Te koszty rzeczywiście są bardzo duże. To jest rząd 9 milionów na samo dostosowanie. No i tak planujemy, że 3 miliony będzie pochodziło ze środków własnych ZOZ-u, czyli z kredytu, a 6 milionów mam nadzieję, że uda nam się sprawnie sprzedać stary budynek szpitala, który w tej chwili nie będzie spełniał wymogów nowego rozporządzenia, a dostosowanie jego do wymogów będzie tak drogie, że jest to nieopłacalne. Myślę, że poza tym ze względów ekonomicznych lepiej będzie mieć jeden szpital w jednym miejscu niż rozczłonkowany w dwóch budynkach. Także no, takie prowadzimy działania. Myślę, że nam się to powiedzie i szczęśliwie doprowadzimy modernizację szpitala do takiego końca, gdzie będziemy mogli powiedzieć, że wszystkie oddziały, które były, są, bo panie redaktorze, jest tutaj też następne zagrożenie, że w związku z lądowiskiem, o którym też dość dużo mówimy, może nam się zlikwidować jeden oddział, bo to jest oddział ratunkowy, bo to jest jego jak gdyby integralna część wymagana przez znowu rozporządzenie. Jeśli nie mamy lądowiska, nie mamy oddziału ratunkowego. Także to jest kolejny element takiej presji, bo to w 2013 roku musimy dokonać, natomiast na to dostosowanie mamy 3 lata, także troszeczkę dłuższy okres czasowy.
Wywołał Pan temat lądowiska, to dopytam. Ostatnio na antenie mówiliśmy, że wystosował Pan prośbę do wójtów i nie tylko zresztą, by wsparli tą budowę lądowiska, no bo oczywiście dotyczy ona całego powiatu.
Tak.
Jest jakiś odzew kolejny? Pojawił się?
Tak, nawet spotkaliśmy się ostatnio z wójtami, rozmawialiśmy o innych tematach, ale między innymi oczywiście nie odmówiłem sobie tej przyjemności, żeby zahaczyć wójtów o sprawę lądowiska i współpracę także i w tym względzie. Wójtowie generalnie są bardzo pozytywnie nastawieni do tego tematu. Zdają sobie sprawę, że ten oddział ratunkowy będzie służył nie tylko gminie Kędzierzyn-Koźle, ale całym powiatowi, więc także i pozostałym gminom. Natomiast jest jak zwykle problem finansowy, budżety są napięte. Będziemy prowadzić nadal rozmowy. Być może z jakichś oszczędności będziemy próbowali te środki otrzymać. Wójtowie nie mówią nie, natomiast mówią, zobaczymy, jak się będą realizowały budżety. Jeśli będziemy mieli jakieś możliwości, to nas wspomogą. Także sprawa jest, wydaje mi się, jeszcze na dzień dzisiejszy otwarta.
Wiem, że obecnie nadzór inwestorski został wybrany, jeżeli chodzi właśnie o wspomnianą już budowę mostu Bierawa-Cisek. Opóźnienia, ewentualne opóźnienia tej budowy to był jeden z zarzutów właśnie przy wniosku o odwołanie pana starosty.
Tak, jestem zaskoczony takim sformułowaniem tematu, ponieważ żadnych opóźnień nie ma. Dzisiaj rzeczywiście podpisujemy umowę z nadzorem inwestorskim. Został wygrany już konkurs przez jedną z kilkunastu firm, które stanęły. Prace idą swoim tokiem. Myślę, że żadnych opóźnień nie ma i nie będzie. Powołałem, jak pan wie, panie redaktorze, specjalny zespół, który monitoruje działania związane z realizacją mostu. Jest to bardzo skomplikowana inwestycja. Takiej inwestycji żeśmy na terenie naszego powiatu i miasta jako gminy na przykład nie realizowali. Także no jestem pełen podziwu dla osób, które zajmują się tą sprawą, gdyż dopilnowanie tak wielowątkowe i tutaj wchodziły w grę przecież i wywłaszczenia, i duże podziały działek. No naprawdę jest to realizacja inwestycji na bardzo szeroką skalę, Same kwoty, które wchodzą w grę, też mówią, przecież to są dziesiątki milionów złotych, sam projekt to są setki tysięcy złotych, także skomplikowana, trudna decyzja i wszyscy powinni raczej nam kibicować i trzymać kciuki, żeby nam się udało sprawnie to realizować, a nie próbować sugerować, że im gorzej, tym lepiej.
Kolejnym argumentem był na przykład brak ingerencji w strategię województwa opolskiego. Czy chciałby pan skomentować akurat ten podpunkt?
No, jest kilka takich punktów, które wręcz mijają się z prawdą. To jest jeden z tych punktów. Oczywiście strategia województwa opolskiego jest przez nas monitorowana. Ja odbywałem spotkania, praktycznie na wszystkich spotkaniach byłem i konferencjach organizowanych przez marszałka. Mało tego, w zeszłym roku jedną z konferencji sami żeśmy zorganizowali. Ja byłem autorem tej konferencji. Odbyła się ona w pierwszym liceum w Koźlu, gdzie był zaproszony Marek, pan wojewoda plus dwóch starostów sąsiednich powiatów. Dyskutowaliśmy. W ostatnim czasie złożyliśmy 9 bodajże uwag do strategii, takich naszych wniosków. Także no tutaj cóż mogę powiedzieć, no nieprawda.
Ostatnim tematem, który właściwie w tym tygodniu na naszej antenie pojawiał się bardzo często i w zeszłym właściwie już rozpoczął swoją dominację, to jest kwestia obwodnicy Kędzierzyna-Koźle. No, ten temat tutaj średnio, pośrednio dotyczy też całego powiatu, no ale jeżeli chodzi o naszą taktykę w rozwoju i przyciąganiu inwestorów, no jest to sprawa dość kluczowa.
Jest to tak, dla mnie jest to, mogę powiedzieć osobiście, ogromny cios. Liczyłem na tą inwestycję. Mało tego, ja byłem pewny, że ta inwestycja dojdzie do realizacji, bo tak wyglądały zapewnienia i wiceministrów, i przedstawicieli władzy szczebla wojewódzkiego i centralnego, że ta inwestycja jest niezagrożona, a jest ona rzeczywiście chyba najistotniejszą dla naszego miasta i powiatu. Połączenie obwodnicą z autostradą to jest połączenie strategiczne. To będzie rzeczywiście świadczyło o dalszych możliwościach naszego rozwoju. Jestem zszokowany, że nie będzie realizacji tej drugiej części inwestycji.
2013 rok nie od dziś już jest zapowiadany jako rok, który nie będzie przyjazny dla budżetu samorządów. Ostatnio już o tym wspominaliśmy. Kończąc, może proszę powiedzieć, czy pojawiły się jakieś cyfry, czy pojawiły się jakieś konkrety właśnie już dotyczące tego przyszłego roku.
Jest bardzo trudny. Mamy już wstępny projekt budżetu skonstruowany. Idzie on w tej chwili pod konsultacje radnych. Chcę powiedzieć tak, generalnie dbamy o każdą złotówkę, prowadzimy w dalszym ciągu działania oszczędnościowe, gdyż zdajemy sobie sprawę, że na dodatkowe przychody raczej nie możemy liczyć, jedynie co to dalsze oszczędzanie. I tak podjęliśmy działania zmierzające do oszczędzania energii elektrycznej. W tym miesiącu podpisujemy umowę wspólnie, wszystkie jednostki powiatu będą miały jedną umowę na energię elektryczną. Da to około 19% oszczędności, także bardzo poważna kwota. Jest to wynik naszych działań, zbiorcze zaopatrywanie w energię, zbiorcze zaopatrywanie w ubezpieczenia. Jesteśmy w trakcie, będzie to też, myślę, z korzyścią dla budżetu powiatu. Z takich drobniejszych rzeczy, na przykład analizujemy ciągle nasze wydatki, podpisujemy nowe umowy na telekomunikacje. Tutaj oszczędności też będą rzędu 39 do 40%. Także takimi drobnymi krokami staramy się oszczędzać jeszcze tam, gdzie to można.